No to może być naprawdę, naprawdę to może być to, na co
Wszyscy, wszyscy czekamy.
czekali od kilku dni, bo może nie spodziewaliśmy się właśnie wcześniej, przed turniejem, ale jak zobaczyliśmy, jak grają zawodnicy Virtus Pro w Katowicach, no to powoli gdzieś te myśli na pewno były, że oni ten turniej mogą wygrać. Ale jeszcze poczekajmy, jeszcze jedna runda. Ninjas in Pyjamas, no praktycznie bez granatów. Tutaj jedynie Freiberg i Getright. Broń też niezbyt ciekawa, chociaż już pokazali, że potrafią z taką bronią wygrać rundę. Snax na bananie z bombą, Pasza standardowo pod małym. No i na razie jest to powolny atak w wykonaniu polskiego zespołu. Neo będzie chyba szukał szczęścia na środku, a my tak się zamieniamy i nie wiem, co dalej. Pasza się zamienia ze Snaxem, Freiberg i Getright cały czas na małym. Dziwnie to wygląda. Rzucają Filipowi, żeby ten coś pobił na dużym. Chyba to są fejki, ale nikt i tak nie idzie z tego B. Wręcz przeciwnie, Exist podąży z łącznika na B, ale Neo... No, nijak to wygląda, chociaż Snax zabija Getrighta, jeszcze Freiberg. Wszystko w jego rękach. Jeżeli to odpuści, to będziemy mieli prawie wolny yy, mały bombsite, ponieważ Exist pozostanie, Exist od respa.
Ale Freiberg dalej walczy, on zaskoczył, ale zostaje szybko zabity przez Pasza, to jest cztery versus trzy, Exit tylko dziesięć H P, no nic już nie mogą tutaj zrobić antyterroryści, ale dalej napierają, napierają, bo muszą coś zrobić.
I mocno bity, dokładnie. Pasza chce ich spalić? Nie, G G!
Snax, Snax po raz kolejny, cztery versus jeden, Forest nic nie może zrobić, ale Forest dalej walczy, walczy i to jest win, szesnaście dziesięć, wygrywamy!
G G! Nie ma szans. Jest win. Musi być win! Jest! Zwycięstwo! Pierwsza mapa.
Virtus Pro!
Pierwsza mapa do dziewięciu, druga do dziesięciu, także zawodnicy Virtus Pro, zawodnicy z Polski wygrywają turniej E S L Major Series jeden w Katowicach. W swoim kraju, no nie stawiani na pewno w roli faworyta, pokonali tak